A dzisiaj dziamdziaki.
Nie lubię Dwightów z tymi skinami. Nie no, chłop zamiast użyć paletę, to on mi świeci w plecy! A jaki zasięg to ma? No, taki dosyć daleki, nie? Dzień dobry. Z tej strony ja, Kizior pięćdziesiąt dwa. Dzisiaj witam was w filmie, na który czekałem, aż w końcu nagram. No bo Plaga to wydaje się bardzo fajna postać! Przynajmniej tak mi się wydaje, tak jak oglądałem różnych streamerów D B D, no to oni grając tą postacią anihilowali wszystkich. Czy ja będę? Pewnie nie, ale na pewno będzie się grało fajnie. Także buildzik na nią, Rancor, Pentimento, Ruina i Tinkerer. Zaraz się mogą odezwać jacyś.
O kurwa.
Nie przeklinaj! Zaraz mogą się odezwać jacyś e, znawcy Dead by Daylight i powiedzieć e, Kizior tego się nie kombuje! Albo coś. Nie wiem, gram pierwszy raz, odczep się ode mnie. Let's fucking go! No i przekonajmy się, czy będzie ta postać taka naprawdę fajna, taka naprawdę mocna. Nie wiem. A, zapomniałem obrzygiwać geny.
Nawet zeżygać się zapomnij.
Rura! Coś źle zrobiłem. Obrzygałem go.
Fujka.
Powinno się to robić chyba inaczej. Dziotka to ja już nie widziałem tyle czasu, że o mój tato. Dobra. Widziałem ogólnie, że gra się plagą tak, że się biega za typem, obrzygowywuje się go. I jak się o, go obrzyga, no to wtedy yy, on jest od razu na hita jakby, nie? Aha. Myślałem, że ona już jest ranna, ale nie jest. Już jesteś e, na hita. Nie możesz się wyleczyć. Tylko teraz nie wiem, jak to Pentimento działa, nie? Jak to jest z tym... Nie wiem zbytnio, jak to zrobić, nie? Nie wiem zbytnio, jak to zrobić, żeby go kliknąć. No ale... Pomaluniu, pomaluniu, guys. Jak na razie jest dobrze, nie wiem, co się dzieje, a, a robię ich... Aha, to chyba było to. Tak, i to jest ten totem, który został zblessingowany, czy tam zniszczony. I ja teraz chyba do niego idę, kliknę go i to będzie stack do Pentimento. O. I mamy stacka do Pentimento. I już jest im trudniej grać. Wszyscy tu biegają ranni.
Jakby ktoś pytał, to go powiesił i go zdjęli.
No niestety tutaj paletka jest. A. Okej, okay, Tinkerer. Tam był Nikolas, to jest Jod. Dobra, jest. Nikolas dziabnięty w plecy, w tą kolczastą kurtaczkę. Nie wiem, czemu nie mam staka na Pentimento. Nie wiem, jak to działa, nie?
Dobra. Tam jest zdjęty Nikolas. Poszedł. Dobra, i teraz gdzieś tu jakiś hak. O, super. Przed nami jest hak.
Siema.
Tu go wieszamy. Więc musimy rozciągnąć im giereczkę trochę, nie? Ale nie wiem, czy w tym czasie oni... No właśnie, oni we trójkę tam siedzą i na kury. A ja zapomniałem, że J jest dedek. Oczywiście jest jeszcze szansa to urwać, ale no. To adrenalinka nie zadziałała. Dobra, tu jest do, do dupki lubka. Więc idziemy za Makalele, bo to jest w stronę bramy. Pierwszy meczek jest treningowy, guys, więc jakby poznajemy to wszystko dopiero, no nie? Okej. Chodźcie, chodźcie, bo mi się kończy korab. A jaki zasięg to ma? No, taki dosyć daleki, nie? Ale jest git, jest git, podoba mi się. Fajnie się gra, muszę troszeczkę bardziej ogarnąć jakby y, obsługiwanie innych, y, no, ale bardzo fajnie, bardzo fajnie. Jest dobrze, jest dobrze. Dawać nexta, dawać! Let's go, baby! Kurde, ostatnio grałem tą mapkę, jak grałem Spirit. No ale co, nic nie poradzimy. Trzeba to zrobić. Ja na razie miałem zapierdziel, musiałem obrzygać wszystkie geny. O właśnie, tak powinienem zrobić w poprzednim meczu, nie? Biec za typem, obrzygać go doszczętnie, no i potem dopiero go uderzyć. To jest dopiero takie insta-downowe y, granie właśnie y, plaguchą, nie? Nie lubię Dwightów z tymi skinami.
How are you?
Aha, bo, a to nie Dwight, tylko ten, Ace. <laughs> Ale zmiana celu, no nie? Ale zmiana celu. Ale był blisko, mega blisko, nie wiem, przerwał świecenie albo coś, nie mam pojęcia. Ace, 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 Ace. Ace in the hole, baby! Nie no, chłop zamiast użyć paletę, to on mi świeci w plecy! Co ty chcesz mi pryszcze wypalić, kolego? Co ty robisz? Jeszcze troszkę. O tak. <laughs> No, plagocha jest mocna, jeszcze z taką ruinką. Ojejku, ale ona denerwuje. Op.
Nope. Tego nikt nie zdejmuje. Po co ja mam biec za Ace'em? Ten typ, co jest nieranny, nie wiem jak on się nazywa.
Renato co go tato.
To on chyba nie chce się bawić. On chyba czeka na hacza, ma wywalone na nich. No to biegniemy za tym, no. No nie. Ale to jest głupie, nie można z... Kończysz żygać, to nie możesz autoataku zadać, nie? Autoataku, no. Ataku. Ups. Rzekłbym, że nawet... Że nawet jest giga mocna. Rzuć to! Nie widziałem cię, stary. O. Weźmy się, zkoraptujmy. O, pyk. No nie jest tak łatwo tym trafić. Trochę treningu. Up. Ten mecz poszedł zdecydowanie lepiej niż poprzedni, bo już mniej więcej też wiem, o co chodzi w tej postaci. Wiem, jak nią... Znaczy ja wiedziałem cały czas, jak nią grać, ale nie wiedziałem zbytnio, jak mam to zrobić, żeby było dobrze, tak? A teraz już wiem, że będzie prościej. Przynajmniej szybciej skończy się ten film. <laughs> Nie będzie trwał piętnaście minut, a e, dziesięć. To zazwyczaj moje filmy na YouTubie trwają po dziesięć minut, no bo albo zostaję totalnie zniszczony, albo to ja totalnie niszczę tych ludzi, więc no. O, <laughs> teraz pił się na haczu. No cóż, widzowie, tak wygląda gra plaguchą. Na pewno będziemy grać nią dużo więcej na streamie, bo jest fajna. Myślę, że do farmienia trójkątów jest idealna. Także dziękuję bardzo za uwagę. Widzimy się w następnych filmach na YouTubie i na streamkach. Trzymajcie się. Pła, pła.